Cześć, witam bardzo serdecznie. Chciałbym Wam w tym krótkim filmiku pokazać, jakie są tryby w najnowszym Call of Duty Black Ops 2. Nie będę oczywiście grał w każdy z nich, tylko pokrótce omówię, co takiego pojawiło się w grze. Pozwolę sobie jednak całkowicie pominąć omówienie trybu zombie, bo to jest po prostu osobna kwestia. Skupię się na tych jakby głównych, standardowych trybach gry. Także Black Ops jest podzielony na mecze publiczne oraz gry ligowe i niestandardowe. No niestandardowe, no to wiadomo, własna rozgrywka według własnych ustawień. Gry w lidze to jest coś takiego, że gramy kilka meczy kwalifikacyjnych i gra losuje nam przeciwników dostosowanych do naszych umiejętności. Jest to taka typowa gra rankingowa. Jednak najczęściej oczywiście granym trybem jest mecz publiczny, który składa się z następujących trybów, podtrybów, może tak. I mamy w tym tryby podstawowe, które dzielą się na znany wszystkim deathmatch drużynowy. To jest taka fajna dosyć opcja, wiele drużyn, gdzie nie ma dwóch drużyn, a są trzy drużyny. Każda dla siebie oczywiście wrogo nastawiona. I tak jak jest napisane tutaj, trzy drużyny po trzech graczy, bitwa kontrolę nad mapą i cele toczona w popularnych trybach gry. Następny tryb to jest najemnik kocioł. Tak to zostało przetłumaczone. Różne tryby z losowymi drużynami, czyli włączamy i raz mamy team deathmatch, raz mamy dominację. Taka mieszanka, za każdym razem coś nowego. Standardowy deathmatch, każdy na każdego, najbardziej podstawowy tryb. Następny dominacja, czyli mamy trzy flagi na mapie, coś powiedzmy imitacja takiego Battlefielda. Trzeba zdobyć i utrzymać dane punkty. Następny tryb to jest wojna lądowa. To <clears throat> wojna lądowa składa się, to jest jakby odpowiednik deathmatch drużynowego albo trybu dominacji, tyle że jest po prostu więcej graczy od 12 do 18. Kolejny tryb gry to jest demolka, czyli drużyny na zmianę atakują i bronią dwóch obiektów. Jedni bronią, drudzy atakują. Następny tryb to jest likwidacja potwierdzona, czyli coś, co taką dosyć popularność zdobyło w poprzedniej części, czyli jeśli zabijemy przeciwnika, to żeby potwierdzić jego jakby śmierć, musimy zdobyć jeszcze nieśmiertelnik, który po sobie pozostawia. Kolejny tryb, umocniony punkt.
Czyli zajmij, utrzymaj umocniony punkt. Sztab. To już chyba było jeszcze w pierwszych Call of Duty, czyli na miejscu pojawia się jakaś baza, trzeba ją zająć i utrzymać i wtedy jakby nabijają nam się punkty. Zdobycie flagi, to wiadomo, i znajdź i znicz też jest standardowy podstawowy tryb. Ok, to z trybów podstawowych. Kolejny to jest hardcore, czyli jest to kilka wybranych trybów z tych, które omawiałem poprzednio, tylko jakby w wersji trudniejszej, z pewnymi ograniczeniami. Na przykład nie wraca, nie respi nam się jakby HP, jak zostaniemy trafieni, no to nam to nie wraca z powrotem do 100%, jeśli uda nam się umknąć. Na przykład nie mamy też radaru typowego, także troszeczkę i chyba z tego co wiem dużo szybciej jest zginąć można. Kolejny tryb to jest szkolenie bojowe, w którym gra się z botami. Z tego co wiem, to można grać z żywymi ludźmi lub z botami, tak mieszanie. Następnie mamy imprezka. Imprezka składa się zabawa z bronią, czyli zabijasz przeciwników posiadaną bronią i wtedy zdobywasz kolejną broń. Następny jeden w komorze, czyli jeden pocisk, nóż i trzy życia, natychmiastowe zgony. Gracz otrzymuje pocisk po każdym zabiciu. Kolejny tryb strzelec wyborowy, czyli broń zmienia się co 45 sekund. Trzeba zabijać graczy, żeby zdobywać punkty. Zdobywaj atuty ze zabijania wrogów, samemu przy tym nie ginąc. Oraz kije i kamienie. Powiem wam, że dosyć śmieszny tryb. Dostajesz kuszę, nóż balistyczny i topór bojowy. Zabijaj gracza, aby zdobywać punkty. Użycie topora zeruje wynik trafionego przeciwnika. No i ostatni tutaj tryb to jest Nuketown 2025. Czyli ta taka mapa, która była lansowana przy zamówieniach przedpremierowych, chociaż osobiście powiem wam, że kupiłem grę normalnie w dniu premiery i też miałem tą mapkę. Różne tryby na tej właśnie znanej mapie, czy też pożądanej. Bardzo dużo graczy, praktycznie po kliknięciu natychmiast załaduje nam się mecz. Dobrze, to tyle. Tryb zombie to jest osobna kwestia, więc nie będę tutaj wam mieszać. Mam nadzieję, że ten opis jakoś wam się przyda. Dziękuję i do usłyszenia.